Moi drodzy, coraz częściej mówi się o tym, że coraz więcej państw próbuje zlikwidować gotówkę i wprowadzić waluty wirtualne. Coraz częściej mówi się o C B D C i że naprawdę niedługo grozi nam likwidacja gotówki. Ale dlaczego tak bardzo wielu rządom zależy na zlikwidowaniu gotówki? Tu nie chodzi tylko o to, żeby mieć kontrolę nad tym, na co ludzie wydają pieniądze, ponieważ w przypadku gotówki jest bardzo dużo rzeczy, które możecie kupować i nie są one rejestrowane. Natomiast wszelkie transakcje bezgotówkowe, tak jak teraz są przelewy, czy karty kredytowe, czy karty płatnicze, wszystko jest bardzo dobrze rejestrowane. W przypadku rezygnacji i likwidacji gotówki każda wasza transakcja będzie monitorowana. To co gorsze, to nie chodzi tylko o to, że polityka fiskalna będzie w stanie inwigilować, na co wydajecie pieniądze i będą próby zlikwidowania oszustw podatkowych. To wcale nie o to chodzi. To nie chodzi też o to, że szara strefa, która bardzo często bazuje na gotówce, nie będzie miała możliwości płacenia za narkotyki, broń i wiele różnych innych nielegalnych usług. Tu chodzi też o to, że to system będzie decydował, czy wydaną transakcję możecie dokonać. Podam Wam taki prosty przykład, który niestety w ciągu dwudziestu do trzydziestu lat może się stać naszą rzeczywistością, ponieważ połączenie systemów wszystkich razem, nie tylko płatniczych, ale zdrowotnych, czyli ta cała digitalizacja naszego życia doprowadzi do tego, że będziecie chcieli kupić sobie kawę i system Wam odmówi możliwości zakupu kawy, ponieważ według systemu wasze mieszkanie, które zakupiliście na raty, pozostało jeszcze Wam dwadzieścia sześć lat rat, natomiast wyniki badań waszej krwi sprawiają, że macie nadciśnienie, co niestety wyrokuje, że możecie umrzeć za lat siedemnaście. W związku z czym nie moglibyście do końca spłacać mieszkania, w związku z czym system odmawia wam kawy i wszędzie, gdzie pójdziecie, system odmówi wam dokonania transakcji. Wszędzie, gdzie będziecie chcieli kupić kawę, system powie, system odmawia. Napij się wody, zjedz marchewkę i wszędzie będzie to tak wyglądało. Jest to oczywiście troszeczkę przerysowane, ale niestety tej patologii będzie dużo, dużo więcej. Ale uwierzcie mi, na pewno ludzie sobie z tym poradzą, ponieważ próba kontrolowania pieniądza skończy się w taki sposób, że na bazie kryptowalut, na bazie blockchaina powstanie tak zwane shadow money.
I nie będzie tego nikt kontrolował. Wszelkie transakcje nielegalne, czyli nie tylko narkotyki, broń i wszystkie inne naprawdę przestępcze pieniądze, ale również taki wariant, że będziecie chcieli opierdolić zwykłego cheeseburgera, ale system wam powie nie, bo macie za dużo cholesterolu we krwi i nie możecie zjeść cheeseburgera, zjedz marchewkę. System odmawia, zjedz marchewkę, napij się wody. Wtedy będziecie takim shadow money na czarnym rynku płacić za zwykłego cheeseburgera i Coca-Colę z cukrem, której również wam system odmówi, dlatego że macie podwyższony cukier we krwi. W związku z czym zapamiętajcie sobie, nie da się żadnemu systemowi wyeliminować alternatywnego systemu płatności. To, co ja nazywam shadow money, na pewno będzie pojawiało się wszędzie, gdzie system będzie próbował kontrolować to, na co wydajecie wasze własne pieniądze. Co więcej, z jednej strony narodzi się cały system shadow money, który będzie te wszystkie transakcje ze szarej strefy regulował i umożliwiał płatności. Powstanie również tak zwany shadow banking, czyli synteza shadow money i przeniesienia tych pieniędzy z szarej strefy do oficjalnego systemu, który próbuje się wprowadzić. Także pamiętajcie, nawet jeżeli rynek kryptowalut, a jest to nieuniknione, zawali się, ponieważ prawda jest taka, że ten pierwotny rynek kryptowalut teraz to jest jedna wielka dekada eksperymentów. Przychodzimy do kresu, to wszystko zostanie zdelegalizowane, to wszystko zostanie, to się zawali, co zresztą widzimy, ale na zgliszczach, na zgliszczach blockchainów i tych wszystkich kryptowalut pierwszej generacji narodzi się zupełnie nowy system finansowy, którego nie będą w stanie banki kontrolować. Będzie się on nazywał Shadow Money. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.